Audi rozpoczęło produkcję w 2010. To jest z 2011, druga generacja została w 2017. Dobra. Cześć, na nagraniach mieliśmy już Audi A3, S4, A6, A8. W dzisiejszym odcinku kolejny model Audi, czyli coupé pięciodrzwiowe z segmentu E, a dokładnie model A7 z roku 2021. Zapraszam na odcinek. Ciekawostką jest, że klient przyjechał do nas z zagranicy, a dokładnie z Czech. My jako Automix posiadamy niezbędną homologację potrzebną klientowi, aby mógł zarejestrować samochód z instalacją gazową w czeskim urzędzie. Klient jedynie musi nam dowieźć tak zwany wielki techniczak. Jesteśmy również autoryzowanym przedstawicielem czeskiego dystrybutora Autogaz Strakonice. Wracając do tego modelu, jest to pierwsza generacja prezentowanego Audi, która jest produkowana od 2010 roku. Ten model jest z 2011, natomiast w 2017 wyszła druga generacja Audi A7, która jest produkowana do chwili obecnej. Tak jak wspomniałem na początku odcinka, jest to sportowe coupé, które konkuruje m.in. z Mercedesem CLS oraz BMW Serii 6 Gran Coupé. W kwestii designu charakterystycznym elementem jest oczywiście duża atrapa chłodnicy z czterema kółkami, czyli znaczkiem Audi. Ksenonowe reflektory, które są w tym modelu standardem, które dostosowują się inteligentnie do warunków jazdy. Sama sylwetka samochodu jest dynamiczna, gdyż cała linia nadwozia schodzi tutaj nisko w dół. Skupmy się teraz na podzespołach instalacji i zerknijmy pod maskę. W tym modelu Audi, że tak powiem, jest czym pojeździć. Jednostka V6 TFSI, zatem jest to silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny oraz turbodoładowaniem, sześciocylindrowy o pojemności 3 litrów i generuje moc 300 koni mechanicznych. Sama instalacja gazowa to bardzo skomplikowana sprawa, natomiast my sobie radzimy z takimi tematami i zapraszamy do Automixu, jeżeli oczywiście jesteście taką instalacją zainteresowani. W kwestii estetyki zabudowy oczywiście wszystko jest tutaj zabudowane z dbałością o szczegóły, nic nie rzuca się w oczy. Widać jedynie filtry, które ułatwiają nam coroczne serwisowanie w ramach naszej 5-letniej gwarancji oraz elektrozawór.
Przejdziemy teraz do kolejnego miejsca, którym oczywiście jest wlew do tankowania gazu. Został umieszczony na życzenie klienta pod klapką wlewu benzyny. Jest zabudowany w całości, zatem jest to moim zdaniem najlepsze rozwiązanie. Przykładamy pistolet i tankujemy. Zwróćcie uwagę na jego estetyczną zabudowę. Wygląda, jakby był tutaj fabrycznie. Przejdziemy do tyłu pojazdu i tutaj chciałbym zwrócić uwagę na lotkę, która poprawia aerodynamikę, chowa się oraz otwiera pod wpływem odpowiedniej prędkości. Klapa w prądzie, co również świadczy, że jest to samochód premium. Swoją drogą otwiera się również szybą, co zwiększa nam ładowność. O wiele bardziej wolę takie nadwozie niż sedan, ale to oczywiście kwestia gustu. Zbiornik jest zabudowany estetycznie. Jest zrobiona taka półka i całkowita pojemność zbiornika wynosi 60 litrów. W praktyce zatankujemy 48 litrów gazu i pokonamy dystans do 500 km w zależności od stylu jazdy. Tak to wygląda teraz w całości, jak ta półka jest w środku. Moim zdaniem bardzo estetyczne rozwiązanie. Wsiadamy zatem do A7 i jedziemy na krótką przejażdżkę. Audi jest uznawana w świecie motoryzacji za markę premium, a model A7 całkowicie to potwierdza. Zarówno jakość użytych materiałów, mamy tutaj wstawki z drewna, jak i ich spasowanie, nic tutaj nie skrzypi. Jest na wysokim poziomie, duży ekran inforozrywki jak na 2011 rok, a także HUD display, którego niestety nie widzicie. Automatyczna skrzynia biegów, napęd quattro, full wypas. Jednostka o pojemności 3 litrów TFSI, czyli turbodoładowanie, wtrysk bezpośredni, nie należy do oszczędnych, więc rozsądnym rozwiązaniem jest montaż instalacji gazowej. W kwestii spalania benzyny będą to wartości około 12 litrów na 100 km, a po montażu instalacji gazowej samochód będzie pobierał od 85 do 90% gazu, a że mamy tutaj wtrysk bezpośredni, mamy tutaj również dotrysk benzyny w ilości od 10 do 15%.
Sprawdźmy, jak samochód przełącza się między paliwami. Jedziemy na gazie. Przełączamy teraz na zasilanie benzyną. Żadnego szarpnięcia. Nie było czuć tego momentu, jak się przełącza na benzynę. I z powrotem na gaz. Słyszeliśmy tylko, jak elektrozawór się otwiera i już jeździmy ekologiczniej oraz za połowę ceny przy tym samym komforcie jazdy. Samochód w 100% tak samo pracuje na gazie, jak i na benzynie. Zobaczmy, jak 300 koni mechanicznych, turbodoładowanie radzą sobie z przyspieszaniem. O, samochód momentalnie wszedł na obroty i mamy stówkę, także bardzo fajnie przyspiesza. Mocy na pewno nie brakuje. Zatem ile można będzie zaoszczędzić po montażu instalacji gazowej? Około, przy obecnych cenach paliw będzie to około 30 zł na każdych 100 km, na 1000 300 zł, a na 10 tysiącach 3000 zł. Koszt zabudowy instalacji w tym przypadku zwróci się po pokonaniu dystansu około 30 tysięcy kilometrów. Samochód podobnie prowadzi się do modelu A6. Miałem okazję jechać A6 właśnie z takim samym silnikiem. Natomiast w A7 czuć ten sportowy charakter. I na zakończenie chciałbym przypomnieć o naszej pięcioletniej gwarancji, która obejmuje instalację gazową oraz wszystkie jej podzespoły i jest udzielana na okres 5 lat bądź przejechania 100 tysięcy kilometrów. I w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Ja niestety z A7 będę musiał się rozstać. Oby więcej takich samochodów przyjeżdżało do Automixu. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.